Wybierając mieszkanie, no, kierowaliśmy się przede wszystkim lokalizacją, żeby był w miarę dobry dojazd, no i oczywiście ceną.
Ceną. Decydując się na zakup mieszkania w Victorii Dom, głównym powodem było sto procent oddanych mieszkań w terminie i dobre opinie w internecie.
Mieszkanie otrzymaliśmy nawet przed terminem, bo odbiór mieliśmy mieć na początek marca właśnie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a odebraliśmy już klucze w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku.
Było to takie wyczekiwane mieszkanie. Często przyjeżdżaliśmy, y, sprawdzaliśmy postępy, jak idzie budowa i później czekaliśmy na ten telefon, kiedy będą już klucze otrzymamy.
Kupiliśmy właśnie mieszkanie z myślą dla dzieci, żeby im później było łatwiej, bo sama otrzymałam mieszkanie od mamy i wiem, że to jest bardzo, bardzo duża pomoc, jak ma się gdzie mieszkać i nie trzeba płacić za wynajem. Kolejne mieszkanie też już zarezerwowaliśmy w Victorii Dom na Ochocie. Jesteśmy mega zadowoleni.